12 maj 2023. Długa przerwa od nagrywania. O, tutaj mamy wielką dziurę na fundament pod bramę przesuwną. Tutaj mamy przęsła. Tutaj mamy podmurówkę. Tutaj już jest troszeczkę wykopane pod opaskę. To się za wiele nie zmieniło. Tutaj częściowo usunąłem stary płot tymczasowy. No tutaj także wykop. Tutaj mamy gruz, który zostanie wykorzystany do trochę fundament pod bramę przesuwną, tym zarzucę. Trochę pod słupki może, a resztę gdzieś płynie. Trochę do zakopania było. Koparka za wysoko podsypała.